Cześć, jestem Magda, jestem florystką, prowadzę kwiaciarnię Green Place w Toruniu.
A ja jestem Marek, e, założyciel i wspólnik YouArtMe, właściciela marki Concrette, producenta tych oto odlotowych donic. Bo dzisiaj, co by nie było, rock and roll, czyli <laughs> gramy ostro e, w geometrycznym wydaniu. Czacha, low poly, nasz absolutny klasyk, szlagier, banger, projekt rock'n'rollowy, projekt, projekt nawiązujący do Hirsta, do wielu innych artystów, którzy, ustalmy, od Fridy Kahlo cenią sobie e, Memento Mori.
Mhm.
Albo jak powiedzieli w czeskim wydaniu Szekspira, bytka, nie bytka, oto jest zapytka.
<laughs> Słuchajcie, faktycznie bardzo odważny projekt, ale to nie ma znaczenia, bo tak naprawdę, słuchajcie, nie ma takiej donicy w takiej formie na rynku. Po prostu nie ma.
Tak, to miała być donica, która ma być po prostu e, małym stand-alone dziełem sztuki, która ma powiedzieć, mam e, poczucie humoru, mam... E,
Odwagę! Jestem w ogóle.
chciałem powiedzieć ja i szukałem właśnie jakiegoś zamiennika, ale tak, odwaga jest tym najlepszym słowem.
Tak. E, więc słuchajcie, więc drogie panie,
I panowie.
jeżeli tylko macie ochotę właśnie zrobić taki prezent, tak? Komu? Panu prezesowi.
No ale też y, zbuntowanemu nastolatkowi.
A co tam? Wszystkim. O Jezu! Mój, mój, o Jezu, mój by się był, mój byłby zachwycony syn. Tak? Jak to ogląda, to na pewno da łapkę w górę. Słuchajcie, na pewno byłby tym zadowolony ze względu na to, że to wygląda po pierwsze młodzieżowo, rockowo, to jest w ogóle, niesie w sobie masę dużo dobrej energii.
Tak, pomimo tego, że lekko już umarłej.
<laughs> Ale to tylko wzór, hej, to, to się nie liczy.
<laughs> e, powiedz mi, no pewnie opowiedz mi, bo tu wiesz, on wygląda normalnie jakby taki dobry punk rock.
Więc co, ja o kwiatku? Teraz ja o kwiatku mówię, dobra. Słuchajcie, yy, dobrałam kwiat, yy, to jest begonia Rex, begonia królewska, no bo to tak musi być dostojnie wszystko, wbrew pozorom wygląda to rewelacyjnie, chociaż tak jak na początku dobierałam, to się zastanawiałam, czy to będzie dobry kwiat i dobry pokrój. Słuchajcie, dla mnie wygląda super, dajcie znać w komentarzu, czy Wam też się podoba. Begonia może nie jest prostą rośliną do hodowli, ale no cóż to nie znaczy, no trzeba być odważnym, tak?
Tak.
Więc jakby nie patrzeć, nie bójmy się. Ważne, żebyśmy jej nie przelali za mocno, nie podlewali zbyt intensywnie, bo tego nie lubi, nie jakoś zraszali ją, nagle pielęgnowali. Ona bardzo ładnie rośnie, kiedy podlejemy ją wyłącznie wtedy, kiedy ma suchą powierzchnię ziemi. Ja ją od razu nasadziłam, tą begonię, i teraz, teraz mogą mnie zlinczować różne osoby, ale słuchajcie, nie bójmy się nasadzać rośliny bezpośrednio w donicy, w których nie ma odpływu wody.
Możemy to zabezpieczyć keramzytem. Tutaj jest keramzyt na prawie trzy palce. Słuchajcie, to prawie takiej wysokości.
Chłopacy, piwo na dwa, keramzyt na trzy.
<laughs> Tak jak pianka.
Tak.
<laughs> I w każdym bądź razie w, te, w ten sposób zabezpieczyłam, aby korzenie nie gniły i aby woda, której jest nadmiar, mogła spłynąć do keramzytu. Więc słuchajcie, nie ma się czego bać, można nasadzić, nie przelewamy roślin, kupujemy taki zestaw, nie boimy się, begonia wygrywa z czaszką. Dziękuję. To jest ja. A ja powiedziałam tak. O.
To prawda.
<laughs>
Jeżeli Wam się podobał nasz e, odrobinę humorystyczny e, przedstawienie produktu i w ogóle my Wam się podobamy albo lubicie nas oglądać, to co robimy?
Tak. Łapka w górę.
Subskrybujemy, komentujemy. Ci, którzy nas lubią, tak nie komentują, nie komentują, a co tam?
A tam damy radę. <laughs>
Damy radę. Więc wysyłam Wam buziaki i rock and roll.
I do zobaczenia. Tak?
Trzymajcie się.